Witajcie, drodzy moi widzowie. No, ja to mam taki fajny samochodzik. No, bardziej jest taki dobrej takiej generacji. Fajny jest. Taki napędowy. No, ponieważ są takich, ja mam takich kilka rodzajów tych samochodzików i po prostu to jest taki, wiesz, że jego się na napęd ten samochód i to jest taki fajny na resorkach. Fajny samochód. No. Ktoś by chciał taki właśnie, by był zainteresowany takimi samochodzikami, możecie się do mnie zgłosić, ja wam mogę coś doradzić fajnego i dużo właśnie takich jest od koloru do wyboru. No. Są kilka rodzajów takich samochodzików, no. Raz ten, raz ten. I są takie samochodziki po prostu na pilota, takie bardziej na, i bardziej są takie świecące, które mają dużo możliwości. No. To jest bardziej taki samochodzik, bardziej już popularny, który on tak bardziej jest na takich czerwonych resorach. O, no. Jeżeli ktoś by był taki zainteresowany samochodzikiem, możecie do mnie napisać w komentarzu, to ja wam mogę coś tam takiego podesłać fajnego, które byłoby coś takie, jakbyście byli zainteresowani, no. Też będę coś wam pokazywał, troszkę kilka tych rodzajów. Raz taki, raz na pilota, no. Dla odmiany, no. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.